Witam Was serdecznie. Tu chcę coś pokazać. Tam mam wiaderko, tu truskawki i poziomki kwitną mi ananasowe. Ale wracając do rzeczy, tu mam pojemniczek i tu jest dwie rzeki, dwie opcje. Widzicie? O! Tu jedna jest prosta, a druga slalomik. Robimy tak. Ile trwa ucieczka wody? Nie wiem, kilka sekund. Zróbmy tak. Robimy tak. Widzicie? Nawet zobaczcie, ile uciekło. Widzicie? I przypuśćmy, że na odcinku na przykład 30 km takich zatoczek jest 6, 7 i zamiast wszystko uciekać do morza, zalewać miasta, to popatrzcie się tutaj. Tu nawet nie dotarło do mety. Widzicie, że tu już wsiąkło. Zróbmy jeszcze raz, pokażmy. Teraz trochę ziemia będzie nasączona, ale mniejsza z tym. Ile? Sekunda, dwie? I wszystko uciekło, zalało domy i... A tu? A tu? No teraz dotarło. Ale zobaczcie, no tu jest tama mi się zrobiła, no dobra. Tutaj też. Ale wiem, że to jest nie za bardzo eksperyment, bo inne warunki, ale dodajmy do tego właśnie takie na chłopski, prosty rozum. Tu takich kanałów jest rzek prościutkich, idealnych setki w Polsce, a takich zawijasów czy kanałów i przypuśćmy do każdej rzeki Będą na pewno ulewy, bo to na pewno będą, ale przypuśćmy, że przyjdzie ulewa i co? I pójdzie, zaleje niższe tereny i wszystko. I tam ludzie są, i domy, i gospodarstwa. A tu przypuśćmy, że jest tasa inna rzeka, odpływ z miasta czy z wsi, które przebiega i przed miastem czy przed wsią właśnie są takie zatoczka porobione. Nic tu nie ma i ten. I już sobie, i zamiast uciekać wszystko do miast, do rzek, do miast, do rzek, do tego, do morza, no to wszystko zostaje. A doliczmy jeszcze, bo to nie może też być przecież pustynia wokół rzek, tylko ten, jakieś drzewa, krzewy posadzić, sady też można, już nie trzeba podlewać, tylko samo się podlewa podczas powodzi czy tereny. Tak jak w Egipcie były, ten Nil co wylewał i muł specjalnie robili, żeby wylewał, żeby pola nawoził i żeby woda była. A teraz człowiek wiecznie mądrzejszy od wszystkiego, od natury, zamiast prostuje koryta rzeki, zamiast ta woda wsiąkać, zostawać na tych polach, no to ona wszystko ucieka. Bobry robią też dobrą robotę, bo wiadomo, że coś tam szkód robią szkody, no ale jak zrobi tu jedną tamę, tu drugą tamę, ileś tam kilometrów, to tu zaleje tu trzecią, to tu te tereny, to już zatrzymuje tą wodę. Już troszkę zatrzymuje. Kijowa moja tama, no ale chodzi o sam fakt, że już ta woda stoi. I tu się No i jest. I są już jeziorka dla stawiki dla zwierząt, dla owadów, dla ryb, dla ptaków, dla innych zwierząt. I są rozlewiska, jest. Jeszcze jak ktoś chce na tym zarobić, to i ryby może hodować na tych stawach. I już jest. A w razie suszy, no to jest woda ten do podlewania. A tak to wszystko ucieka i zawsze wiecznie człowiek najmądrzejszy. Zamiast na naturę patrzeć, jak koryta dawniej wyglądały, jak rzeka wyrzeźbiła, naturalne rozlewiska było, no to człowiek musiało oczywiście wszystko przygarnąć. Postawić domy. A czym więcej zatrzymamy wilgoci, tym więcej będzie poparować i tym więcej będzie ten deszczu. W sumie to tak nie jestem ekspertem, no ale tak przecież w lasach deszczowych jest, że nawet ta wilgoć, co jest, to ucieka i zaś do chmury deszcz i tak w koło macie. A jak by w Polsce porobić takie oazy, powiedzmy to, nasadzenia tylko jakieś drzewa liściaste, krzewy liściaste i jakieś ostoje takie większe, mniejsze dla zwierząt, no to już jest jakiś już jest pożytek. I turystykę też można w ten sposób napędzić. Bo ileś tam przeznaczyć na hektarów na zbiorniki z wodą i już są jeziorka, już można pływać. Jakieś rezerwaty przyrody porobić. No dużo jest możliwości. I w danym rejonie, co są te zbiorniki, pójść w agroturystykę i w tradycję, to co było, z czego słynął dany rejon w dawnych czasach. I przy okazji poszerzać działalność, mając już pieniądze z turystyki, ze wszystkiego, Rozszerzać te tereny, dokupywać. Można też ekowioski tworzyć, małe gospodarstwa, nie wielkie, bezsensowne połacie ileś tam setki hektarów jeden gospodarz i wiadomo, jakie to jedzenie jest. Tylko takie małe, rodzime, jak dawniej było. I dało się, i dało się wyprodukować, zrobić. Tylko że no trzeba chcieć i trochę pomyśleć i zainwestować trochę. No ale to w sumie nie mówię, że to są tanie rzeczy takie coś robić, bo nie mówię, ale to jest inwestycja w przyszłość. Naszą, naszych dzieci, wnuków, prawnuków. No i miejsce dla nas w sumie. Bo zawsze można jechać w dane miejsce, odpocząć nad stawem, nad jeziorem, nad tym. Czy po prostu tam żyć, dbając o to wszystko i żyć szczęśliwie, tak. No to tylko jest moje wywody. Ja tam nie mam wyższych szkół. Tak na chłopski rozum uważam po prostu. A tu jest ten robaczek fajny. On jest niegroźny. Nie ma co się... Już nie pamiętam, jak on się nazywa, ale on nie szkodzi roślinom. Wręcz przeciwnie. Są przyczepione, widać? Widać. Maski te afrykańskie. Afryka do mnie przyszła. Jak ja nie pojechałem, to Afryka przyjechała. To trzymajcie się. Cześć.